Uszanowanko, znacie tą scenę? Tak, to sławetna scena z parasolką. Ale jeżeli kojarzycie anime, to już Wam powiem, gdzie to jeszcze możecie przeczytać. Another, bo taki tytuł nosi powieść. Tak, bardzo konkretna powieść, którą w tym roku dostaliśmy od wydawnictwa Waneko. Co ma wspólnego powieść z mangowym wydawnictwem? A otóż to, że Another doczekało się zarówno mangi, jak i wersji animowanej. No dobra, ale ja Wam chciałam powiedzieć o książce. Tak na dobrą sprawę oryginał powstał w dwa tysiące dziewiątym roku, a w Polsce mamy to od lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc zasadnicza świeżynka, tak? Wiem, że mamy maj, ale niektórzy potrzebowali trochę czasu na przeczytanie. No dobra, jak wygląda tomiszcze? Bo to jest naprawdę kawał lektury. Jak widzicie, jest to duży format z przepiękną obwolutą. Tak, książka z obwolutą. Dla mnie to jest ciekawostka do tej pory. Ale ma obwolutę, oprawa jest twarda i słuchajcie, sztosik. Genialnie oddająca klimat historii okładka. Picabella. Dodatkowo ja bardzo lubię takie gadżety, jak wystające zakładki wstążeczkowe. Bardzo ułatwia to każdemu czytaczowi kwestię zbierania papierków, żeby założyć sobie miejsce, w którym skończyliśmy czytać. No to jak leci historia? Naszym głównym bohaterem jest gimnazjalista Koichi Sakakibara. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, proszę. No i on się przenosi do innej szkoły. Ze względu na to, że jego ojciec wyjeżdża w delegację na rok za granicę, jego mama nie żyje, to jedzie do dziadków i przez to też zmienia szkołę. Jedzie do górskiej wioski. Oczywiście to musi być klimatyczna otoczka, więc mamy górską wioskę, e, takie małe miasteczko bardziej niż wioskę, w której jest pewno gimnazjum, z którym kojarzy się legenda. Tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o gimnazja japońskie, generalnie szkoły japońskie, to istnieje coś takiego jak siedem tajemnic. No i w gimnazjum, do którego nasz główny bohater się zapisał, też te siedem tajemnic obowiązuje. Ale poza tym jest historia o klasie trzeciej C. Ze względu na zły stan zdrowia nasz bohater przenosi się do szkoły trochę później niż pozostali uczniowie.
Z reguły w japońskich szkołach to już jest problem, bo kształcą się grupki i tak dalej. Natomiast Koichi ma jeden poważniejszy problem. Ma wrażenie, że dookoła powstała jakaś tajemnica. I ta klasa trzecia C nie mówi mu wszystkiego. Ponadto zachowuje się tak, jakby jedna z uczennic nie istniała. Przez co Koichi zaczyna się zastanawiać, czy dziewczyna jest prawdziwa, czy klasa w jakiś sposób jej przypadkiem nie gnębi, wykluczając ją całkowicie. No i tu się zaczyna zagadka. Nasz główny bohater krok po kroku musi rozwiązywać kolejne elementy łamigłówki, bo jakby pozostali koledzy i koleżanki z klasy, czy nauczyciele, czy ciotka, z którą mieszka, czy dziadkowie, nie są w stanie odpowiedzieć na jego pytania. Po pierwsze, czy dziewczynka w ogóle istnieje? Po drugie, jeżeli tak, to dlaczego pozostali się tak zachowują? Po trzecie, dlaczego wszyscy są przerażeni? No i zaczynają się dziać rzeczy. Zaczynają się pojawiać nieszczęścia i zaczynają ginąć ludzie, którzy w pewien sposób powiązani są z daną klasą trzecią C lub są jej uczniami. I tu jest mega jazda. Powiem tak, za horrorami no nie przepadam, a nader gdzieś kojarzyłam scenę z parasolką. Ale to, co się działo w tej książce, to mnie tak wsiorbnęło, że majówka minęła. Tak, dobra, jedziemy. Nie chcę Wam zdradzać fabuły, no normalna sprawa, nie chcę Wam psuć zabawy, ale... Creepy lalki są? Są. Tajemnicze dzienniki i analizy są? Są. Przerażona, urocza nauczycielka, która nie wie, co ma ze sobą zrobić, jest? Jest. No i wszechobecna aura napięcia, grozy i tajemnicy jest zdecydowanie. Wydaje mi się, że więcej nie trzeba. Po pierwsze, bohater wydaje się nawet rozsądny, co jest rzadkością. Po drugie, druga bohaterka jest tajemniczą, ale ciekawą osobą. Fakt, czasami decyzje nas trochę denerwują, szczególnie te grupowe decyzje, ale ja się nie czułam ani trochę zmęczona czytając tą książkę. W sensie, po pierwsze, jak się czyta coś, co jest nie na śnieżno-białym papierze, ale na takim lekko, powiedzmy w cudzysłowie, postarzanym, to oczy się nie męczą, więc fizycznie zmęczona nie byłam. Literki są duże, jest przejrzyście. Znalazłam kilka literówek, ale to są pierdołki, w każdej książce się zdarzają. A to się czytało jak light novelkę. Więc prosto i przyjemnie. Chociaż to był horror. Więc jakby wciągało nas w świat tej historii, ale z drugiej strony nie czuliśmy takiego zmęczenia. To napięcie było, Ale nie, nie rozwalało głowy, no nie wiem, jak Wam to powiedzieć. Czy i komu poleciłabym powieść Another? Na pewno jeżeli znacie anime albo mangę, super sposób na to, żeby sobie odświeżyć, porównać i zobaczyć, jak bardzo y, zmienili w innych mediach oryginał. To na pewno. Ale co jeżeli nie znacie ani wersji animowanej, ani mangowej? Czy warto po to sięgać? Jak najbardziej tak. Ja za horrorami nie przepadam, ale mnie to niesamowicie wciągnęło i czyta się naprawdę łatwo i szybko. Czy przyjemnie? Jak nie jesteście fanami horrorów, to możecie mieć dreszcze. Szczególnie przy scenach z lalkami, bo lalki zawsze są przerażające. Fanom horrorów i opowieści z dreszczykiem na pewno. Jeżeli słyszeliście i interesujecie się siedmioma tajemnicami szkolnymi, czyli tymi tajemnicami, które najczęściej różne gimnazja czy licea mają, to tutaj trochę też będzie na ten temat wyjaśnione. No i zakończenie wyrwie Was z butów. Mhm. Podsumowując, mnie podobał się bardzo, więc zdecydowanie polecam Wam zajrzeć do tej powieści. Dajcie znać, jakie są Wasze wrażenia i jeżeli czytaliście bądź oglądaliście anime, to dajcie też znać, które elementy Wam się nie spinają względem oryginału. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, pa!